Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przed nami trzecia niedziela Wielkiego Postu, a w niej fragment Ewangelii według świętego Jana, w której usłyszymy o spotkaniu Jezusa z Samarytanką. Przybył więc do miasteczka samarytańskiego zwanego Sychar w pobliżu pola, które niegdyś dał Jakubo, Jakub synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus, zmęczony drogą, siedział sobie przy studni. Było to około szóstej godziny. Nadeszła tam kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta dla zakupienia żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakże ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem z Samarytanami unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: o gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, prosiłabyś go wówczas, aby dał ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam studnię, z której pił i on sam, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. A on jej odpowiedział: idź, zawołaj swego męża i wróć tutaj. A kobieta odrzekła mu: nie mam męża. Rzekł do niej Jezus: dobrze powiedziałaś, nie mam męża, miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem. To powiedziałaś zgodnie z prawdą. Rzekła do niego kobieta: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, owszem już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Bogu w Ojcu, w duchu i prawdzie.
A takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Bóg jest duchem, potrzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: wiem, że przyjdzie Mesjasz, zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: jestem nim ja, który z tobą mówię. Na to przyszli jego uczniowie i dziwili się, że rozmawiał z kobietą. Jednakże żaden nie powiedział, czego od niej chcesz lub czemu z nią rozmawiasz. Kobieta zaś zostawiła swój dzban i odeszła do miasta i mówiła tam ludziom: pójdźcie, zobaczcie człowieka, który mi powiedział wszystko, co uczyniłam. Czyż on nie jest Mesjaszem? Może zatrzymamy się na tym zdaniu z tej dzisiejszej Ewangelii. To może też do, bardzo dobrze nam znany obraz, czy też tekst, do którego powstało wiele obrazów, wiele dzieł sztuki. Na lekcji katechezy, które prowadzę z młodzieżą ze szkoły średniej, także poprosiłem uczniów, aby narysowali na tablicy, jak oni by widzieli tą scenę spotkania kobiety z Jezusem, Samarytanki przy studni. I rzeczywiście powstało swego rodzaju wyjątkowe dzieło, dzieło sztuki. Ale jakby należało je i takie i podobne skomentować, czym jest to spotkanie i czy do podobnych spotkań dochodziło już wcześniej na kartach Pisma Świętego. I to powinniśmy może od, na samym początku odnotować, że właśnie przy studni w Starym Testamencie co najmniej kilka par zostały skojarzone przy tej, przy tejże, przy, przy studni, przy źródle wody. I pierwszy taki przykład, które, który podają, podają nam komentarze, czy właśnie to studiowanie Słowa Bożego, Pisma Świętego, to słyszymy, że Abraham, chcąc wybrać, chcąc wybrać żonę dla swojego syna Izaaka, posyła swego sługę do studni, aby właśnie tam przedstawił kandydata dla Rebeki. I tak rzeczywiście to jakby zaaranżowane małżeństwo zostaje przy studni. Także kolejnym małżeństwem, które miało swój początek przy studni, to Jakub i Rachela. A także ta wielka postać, o której mówimy tyle w czasie Wielkiego Postu, Mojżesz i Sefora, także swoją miłość, swoje przeznaczenie bycia, bycia razem odkrywają także przy studni. Warto może o tym właśnie wspomnieć, że, ta, że, że jakby studnia jest także symbolem czegoś nowego, początkiem czegoś nowego, początkiem miłości. Może właśnie ta studnia także jest symbolem pierwszej, pierwszej miłości, poznania, poznania, ale także poznania, które aranżuje także sam, sam Bóg. Bo tutaj także studnia to symbol Jezusa Chrystusa, ta woda żywa, która wypływa, która wypełnia tą studnię, to jak mówi sam Jezus, to On sam. Więc te, ta, to zaaranżowanie małżeństwa, miłości między ludźmi, także to jest inicjatywa Boga samego. I tak też mamy patrzeć na miłość. Tutaj oblubieniec, oblubienica to sam Jezus Chrystus i, i ta kobieta. Możemy popatrzeć, że to także oblubieniec, oblubienica to Chrystus i Kościół. Ten oblubieniec, który także oddaje życie za, za Kościół. Tutaj możemy czynić wiele analogii. To piękny, piękny, wyjątkowy obraz tego spotkania. Oblubieniec, oblubienica. To możemy tutaj też powiedzieć, że to jest też Bóg, który jest miłością, przychodzi, bo pragnie nie tylko wody, ale pragnie także, abyśmy my Boga ukochali. Ten, który stworzył nas do miłości, pragnie, abyśmy my odpowiedzieli na tę miłość miłością. Jezus Chrystus to nie tylko ten, który przychodzi do Samarytanki, ale przychodzi do każdego z nas i pragnie, abyśmy my Go kochali, abyśmy Go miłowali. Dziś w tych tekstach jest wiele o samym znaku wody, wody, która także jest symbolem, znakiem, który jest wykorzystywany w czasie chrztu, który obmywa. Bo dzisiaj też ta, to spotkanie to też stanięcie w prawdzie. Jezus mówi, uświadamia kobiecie, że dopuściła się grzechu, ale to nie jest tak, że Jezus ją potępia, tylko jakby wskazuje jej drogę oczyszczenia, obmycia, obmycia daje jej, daje jej nowe życie. Ta kobieta, która przychodzi do studni, przychodzi o takiej porze dnia, w której jest bardzo duży upał. Nikt w, tego, w czasie tego, tej pory dnia nie wychodzi z domu w, tamtych, w tamtej szerokości geograficznej, bo jest zbyt gorąco i, i taki, takie wyjście z domu powoduje zmęczenie, znużenie. Czy też dla tej kobiety to było upokorzenie spotkać kogoś. Wstydziła się swojego życia, swojego postępowania, swojego grzechu. Jezus rzeczywiście okazuje się tutaj prorokiem, mówi jej o tych słabościach, ale nie w sposób który, taki, który by miał ją gdzieś jeszcze upokorzyć, ale taki, w taki sposób, aby ona zrozumiała ten swój błąd, zmieniła swoje postępowanie i wróciła szczęśliwa i zaczęła żyć nowym życiem. Po te, po tej rozmowie z Jezusem, która, które te, każde słowo wypływa z miłości, ta kobieta rzeczywiście zaczyna żyć na nowo.
Wyrzeka się grzechu, otrzymuje od Jezusa nowe, nowe życie. I tak jak tutaj słyszymy, jest tu wiele, można byłoby mówić, rzeczywiście zatrzymać się bardzo długi czas na tej dzisiejszej Ewangelii. Ale też słyszymy te słowa, że kobieta, która przyszła po wodę, która pewnie była potrzebna do, do codziennych obowiązków, do przygotowania posiłku, do prania, do mycia, ona po tej rozmowie jest zdumiona, może właśnie jest zachwycona tą rozmową z Jezusem i pozostawia pusty dzban, czyli przyszła jakby na darmo do tej studni, bo nie przyniosła ze sobą, nie przyniosła do domu wody. Więc moglibyśmy tak po ludzku powiedzieć, że będzie musiała się wrócić, bo po to, co poszła uczynić z, z wysiłkiem w połowie dnia, w upale, to jakby zapomniała, bo to spotkanie ją zachwyciło z Jezusem Chrystusem. Ale to też tekst, który mówi właśnie, że człowiek ma te pragnienia fizyczne i duchowe. I tutaj ta kobieta, Samarytanka, odkrywa, co jest, co jest ważniejsze. Wody pewnie jej nie zabraknie takich do codziennych obowiązków, ale Chrystus zaspokoił jej pragnienia duchowe. I ta Ewangelia do tego nas też mobilizuje, abyśmy popatrzyli na Chrystusa jako na tego, który może zaspokoić te moje pragnienia duchowe, a i też i o pokarm się zatroszczy, o to, co także ważne dla, dla ciała, ale także dla, dla ducha. Dzisiaj także gdybyśmy sięgnęli do pierwszego czytania, to także usłyszymy o tym znaku o wodzie. Mojżesz usłyszał w tym pierwszym czytaniu takie, taką, takie, taką komendę od Boga: uderz w skałę, a wypłynie z niej woda i lud zaspokoi swe pragnienie. Też gdzieś ten lud, który wędrował przez pustynię, miał tę potrzebę fizyczną, pragnął wody na pustyni i to był czas gdzieś buntu, że właśnie ci, którzy szli przez pustynię, zaczęli powątpiewać w Boga, bo brakowało im wody dla ciała. A, Chryst, a, a ten Mojżesz, który właśnie bał się już o swoje życie, bo tak byli zdesperowani ci ludzie, tak, byli, tak zaczęli szemrać, narzekać na Mojżesza, na, na, na Boga, że prosi Boga na tej pustyni o cud. I rzeczywiście Bóg troszczy się, zatroszczy się o ten napój dla, dla nich, ale On chciał też im przede wszystkim dać to, zbudować w nich poprzez ten brak zaufanie. Czy to mu się udało, to, to yy, sami odpowiedzmy sobie na to, na to pytanie. Ale może właśnie poprzez jakiś brak często w naszym życiu Bóg chce zbudować w nas zaufanie. Jezu, Ty jesteś moim Panem i Zbawicielem. Jezu, Ty mnie wybawisz z tej trudnej sytuacji. Ty dasz mi, spełniasz, spełnisz moje pragnienia duchowe i zatroszczysz się o te moje pragnienia, potrzeby fizyczne. Bo Tobie ufam, Tobie ufam, to wiem, że Ty mnie miłujesz, wiesz, co jest do mnie dobre w odpowiednim czasie. Niech na ten czas Wielkiego Postu, niech na ten Dzień Pański, niech na to też takie bezgraniczne zaufanie w to, że Bóg jest przy mnie, Bóg zaspokoi wszelkie moje pragnienia, potrzeby. Niech towarzyszy wam Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.